La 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 la.
Kto tam się szwenda w środku nocy? Co ty tam robisz?
No właśnie, przechodzę się.
Dlaczego tutaj lawę wkładasz?
A se pójdę odwiedzić jakieś Dead Kinga.
Dlaczego tutaj wkładasz lawę?
Godzinę później, 2 godziny później.
Bo ja nie wiem właśnie. Tutaj coś by od razu było.
La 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 la. O lol, o nie. La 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 la.
Aaaa! A, pomocy, pomocy, pomocy!
O nie, uciekam, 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 uciekam.
Zabić go, pomocy! Trzeba go zabić! Żyjesz tam?
Muszę jeszcze, nie, nie mam coś, daj!
Ej, ty dziewczyno!
Dobrze.
Ej, dziewczyno, co tam jesteś? Czy kimkolwiek ty jesteś? Wskakuj do lawy, wskakuj do lawy!
Czas, 2 godziny później.
Nie wiem jak. A może rękę ci podam? Jej.
Ta lawa jest odporna. Dobra, to jest lawa. Siedzą, zombiaku. Nie dotykaj tu ludzi.
Dostaję. Piona.
3 godziny później. Dobra, te 2 godziny koło lawy zajęło nam trochę, co nie?
No.
Dobra.
Okej, ale ja, nie, lawa gorąco a zresztą pójdź.
Aha, ej, a jak się ty nazywasz?
Ja?
No?
Wera.
Dobra, to chodź, pokażę ci coś. Widzisz tamten domek? Wczoraj go budowałem i chcę, żebyś go dokończyć.
Wera, Wera, słuchaj.
Tutaj gdzieś jest skarb.
Wera, gdzie w szpitalu był ten? W szpitalu jest ten Maślanka, wiesz kto to jest?
No, kojarzę gościa.
Weź te jabłuszka stąd, Wera.
Ale to jest tylko jedna.
No, weź to, otwórz i skrzynkę, bo tam jest jakaś moc w tym. Jeszcze nie kojarzy jej. Weź 2 jabłuszka co najmniej.
Jak budowaliście ten domek z diamentów, to ja wiesz co?
A, muszę po... Au! To boli. Dobra, chodź za mną, Wera, chodź za mną, chodź za mną, pokażę ci coś. Szybko, chodź Wera, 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 Wera. A ty...
Wiesz co? Wera, Wera, mogę ci coś dać?
Co?
Ja ci coś dam, okej?
Chodźcie tutaj wszyscy, wszyscy tutaj. Zjeść po jednym jabłuszku.
Okej, to sobie ja
Mam tam zejść?
Tak, chodź, pójdź, tutaj jest nieszkodliwe, bo to są super...
nie pływam w lawę. Tak, jak ja lubię pływać.
Tutaj chodźcie do tych skrzynek. To jest jakiś skarb pod naszym...
O kurwa.
O, co to jest? Mogę to wszystko zabrać?
Jesteśmy bo... Weź tylko kilka staków bloków i płyniemy do góry.
Okej, idę, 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 idę sobie. Tak! Ej, Deathking, a wiesz, że ja na początku, wiesz, że ja pierwszy wziąłem ten skarb?
Skąd ty wiedziałeś, że on tam jest? A, nieważne. Dobra, i chodź, kto ma...
Skąd ja wiedziałem, że tam jest, bo była tabliczka.
A, dobra.
A ty jesteś ciekaw, skąd znalazłem ten magiczny owocik, czy co to jest?
A skąd ty miałeś te złote jabłuszka? No.
<laughs> Wiesz, skąd ja wiedziałem? Ja kopałem se tu, ja wam przed wami ukrywałem, że nic nie znalazłem.
Chodźcie tutaj wszyscy.
A jak to ma wyglądać?
Tutaj mamy zbudować coś takiego. Taki szałas.
Taka jakby willa.
No coś w tym stylu. Taki szałas.
Aha.
Szałas dla bogaczy. Wczoraj z kolegą, z tym maślanką zbudowałem, ale on sobie złamał nogę, w szpitalu siedzi, biedak.
A.
Ugh, nie mogę tego zniszczyć. A, zajmę się tym później.
Ej, może pójść po jakieś narzędzia?
No, dobry pomysł.
Hej, to zaraz wracam.
Ej, Bela, przy okazji przynieś jakieś pochodnie.
A jakie narzędzia?
Najlepiej przynieś jakiś kilof.
Tylko?
A, Herobrine! A!
Co to?
Szybko biegniemy po miecze!
Nie znam gościa.
To jest Herobrine!
Idźcie kurwy.
Miecze bierz! Szybko!
Ej, co to jest?
A!
Pomogę ci.
O, Dead King!
Mam, wzięłam jeszcze miecz.
Deathking za tobą!
O, o!
Dead King!
Nie!
Za tobą jestem! Za tobą!
A!
Nie bij mnie! Jestem przyjacielski!
A!
Czekaj!
Herobrine, nie!
Gdzie jest ten? Pomogę ci.
Na szczęście mam jeszcze jedno jabłuszko.
Idę do Milkiego!
On uciekł do Milkiego. Damy sobie spokój. Milki i tak nas nie lubił chyba. Dobra, chodź.
Jak tam koledzy z Minecrafta?
A, szkielety jeszcze! Co to ma być?
Milki, chodź do nas, chodź do mnie.
Dobra, to ja sobie zasnę, to już jest...
Weź, ale
Dobra, ja idę spać, to już jest wystarczająco dla mnie. Dobranoc wszystkim.
Nie sądź mnie.